Cześć, siemano, witajcie, z tej strony Gabryś. Dzisiaj budujemy siewnik. Tutaj mam miejsce. Tak, znalazłem na internecie bardzo fajny siewnik, który chciałbym go trochę przerobić. Okej. Co będzie potrzebne? Będzie potrzebny lej. Co ja? Lej. Lej. Lej będzie potrzebny. Będzie potrzebna płytka. Płyt, płyta taka netherowa i klapka żelazna. Trochę go, jak mówiłem, przerobię, dlatego tak. Zbudujcie lej. Tu drugi. Nie, czekajcie. Tu, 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 tu. Dwa, trzy, cztery mają być z przodu, czyli tu tak, a tu tak. Tak zrobimy. A tu pomiędzy i naokoło położycie sobie tą oto płytkę. Jak się nie wyrobię, na przykład zrobimy dłuższy odcinek poniżej piętnastu minut jeszcze. Jeszcze poniżej. A tutaj nie. Tutaj zrobimy sobie coś takiego. A na środku przejeżdżacie klapką. Coś takiego. Teraz tak, tu dobudujcie jedno. Tak. Teraz tak, jedno przerwy. I z tej strony ja odwzoruję dokładnie tak samo. Tylko lustrzane odbicie. Ok, odwzorowałem lustrzane odbicie. Teraz tak, w środku połączyć. W sumie możecie sobie połączyć, ale tutaj wyjedziemy raz. Ja teraz policzę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Nie, raz, dwa, sześć i siedem i osiem. A nie osiem, nie. Tak i idziecie. Raz, drugi. I o jeden wystawiać. Coś takiego. Ok, już. Aha, nie zrobiłem. To ma być na środku. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. Ok, coś takiego. Teraz tak, zajmiemy się koszem na tym. Potrzebny będzie tak dywan, dywan żółtym, wypolerowany andezyt, beton czerwony i to i przycisk jakiś i blok węgla. Ok, teraz tak, zrobimy sobie koła. Z, z przodu zrobimy tu dwa przerwy i kolejne. Tu dwa przerwy i kolejne koło. A z tyłu zróbcie tak na całość. W sensie tutaj nie będą są szerokie, tylko to ma imitować, że ma kilka kół. Ten siewnik ma. To, to jest vadersztad. Może jakiś ciągnik się dobuduje do tego, ale raczej nie. Teraz tak, zabierzemy się za kosz. Tu y, zrobicie tak i do nie samego końca, dotąd. Lecz zrobicie drugi, chociaż już nie jest. Tu nie. Lecz, ale tu możemy drugi do. Tu i tak macie zrobić. Z tyłu zrobicie troszeczkę inaczej. Teraz to ma iść na trzy w górę. A teraz ten tyłek. Tu te dwa zrób, po, powiększcie.
To już ja te dwa bym zrobił z tego. O, zrobimy. Tak, o, zrobimy. Na górze żółty dywan. Zaraz wam pokażę, jak to będzie, będzie wyglądać. Nie wywalajcie. Mam nadzieję, że nie wywaliliście tego przycisku. Przyciski cztery tutaj wstawcie. Okej, coś takiego. Mm, ja zobaczę czas nagrywki, sześć minut. Teraz zajmiemy się tyłem. Potrzebna tą kratkę. Mm, ram, ramka i beton czerwony, który ja mam. Teraz tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, raz, dwa. Takie światełka tylnie. Wiecie co? A na to możecie dać to. Poczekajcie. Okej, coś takiego.
Cześć, tata.
W to dajcie kratkę. Teraz tak, tu róbcie jedną kratkę i tu jedną kratkę, tu i tu. Tutaj dajcie kratki. Tutaj dajcie... A tata cię woła.
Tata.
Coś takiego. Tu przód zrobimy schodki kwurcowe.
Ostatni.
I tu, i tu postawcie.
Czekaj, żeby, żeby pójść do szkoły, no to są nasze ostatnie legitymacje.
Tu stawcie to, a tu stawcie to. Tylko bądźcie ale ciszej trochę. O, tutaj możecie. Nie wiem jak wy, ale ja to, słuchajcie, zabuduję. I robicie coś w tym stylu. Okej. Okay. Jakoś tak, tak, ja, tak i tak. Że tutaj się wchodzi. No i wiecie co? Siewnik skończony.
No. Dobra, jeszcze tutaj przyciski na koła wezmę. I widzimy się za moment. W sensie, no... Dobra, już. Tak wygląda siewnik. Więc w tym odcinku to już będzie wszystko. Jeżeli wam się spodobał, to oczywiście dajcie łapkę w górę. Ja już się z wami żegnam, no i cześć!